Dzień dobry Państwu, witamy po krótkiej przerwie. Z nami połączenie w studiu Sobiesław Kozłowski, Noble Securities. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Sobiesławie, frank szwajcarski powyżej psychologicznej bariery 4 zł. Dramat dla wszystkich kredytobiorców w franku, natomiast dla wszystkich zarabiających we franku oczywiście jest to bardzo pozytywna sytuacja. Natomiast czego możemy spodziewać się po dalszej części sierpnia? Czy 4 zł to sufit, czy może kolejny przystanek przed dalszymi wzrostami dla szwajcarskiego franka?
Moje spojrzenie jest takie, że ja patrzę na taką główną parę walutową i dzisiaj widzę, że euro się umacnia, frank osłabia, także wydaje mi się, że to jest jakaś przestrzeń do tego, żeby złotówka się umocniła, czy frank osłabił i kurs oddalił się od poziomu 4,0, czyli to jedno takie przemyślenie. Drugie, no to coraz częściej słyszymy na rynku jakieś spekulacje, że SNB, czyli Szwajcarski Bank Centralny, być może interweniuje albo będzie interweniował. Także wydaje mi się, że w dłuższym terminie raczej obstawiałbym większe prawdopodobieństwo, że złotówka będzie silniejsza albo frank słabszy. To jest po drugie. No i po trzecie, wydaje mi się otoczenie takie globalne, w tym sensie, że przesunięcie w czasie podwyżki ceł na niektóre wyroby chińskie sprowadzane do Stanów powoduje lekkie osłabienie tych nastrojów takich negatywnych i być może zmniejszy się taka tendencja na poszukiwanie bezpiecznych przystani. W ujęciu globalnym jest jedną z takich alternatyw jest albo złoto, albo frank szwajcarski, no i wydaje mi się, że jeżeli tutaj napięcia w ujęciu globalnym zmniejszają się, no to też może być mniejszy napływ, czy być może nawet odpływ od franka. Także sumując, że bardziej
Mhm.
zero.
Wspominał Pan o interwencji SNB, interwencji Szwajcarskiego Banku Narodowego. To brzmi poważnie. Czy możemy spodziewać się powtórki z 2015 roku?
Mogą być Czym, mając na uwadze to, że silny frank zmniejsza zdolność eksportu, to być może tutaj władze monetarne będą musiały ten czynnik w swojej polityce i w ten czy inny sposób będą próbowały osłabić franka.
Złotówka słaba nie tylko w stosunku do szwajcarskiej waluty, ale również i do euro. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres euro PLN, no to tutaj widzimy powyżej 4 zł 35 groszy w tym momencie się znajdujemy i mocne wzrosty w trakcie dzisiejszego dnia. Czy tutaj euro nadal będzie pozytywnie zaskakiwać?
To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że ten czynnik znaczenie w tym sensie, że dla inwestorów walutowych czy giełdowych jutrzejszy brak sesji, jeżeli chodzi o giełdę, i być może mało. To jest taki czynnik, który powoduje, że wolą być mniej aktywni w ten, powiedzmy, krótki weekend, trochę bardziej przedłużony weekend i stąd też mniejsza aktywność i większe ruchy na złotówce. To być może ten czynnik kalendarzowy akurat aktualnie ma istotne znaczenie i część inwestorów woli się wstrzymać z aktywnością i zdarza się, że właśnie przy tej niższej aktywności są sesje z takim większym ruchem w jedną czy w drugą stronę.
Wzrosty przynajmniej w trakcie wczorajszej sesji na naszym benchmarku, czyli WIG20 w trakcie dzisiejszej sesji, natomiast niestety powrót niedźwiedzich sentymentów, WIG20 ponownie poniżej 2100 punktów w trakcie ostatnich kilkunastu minut 2091 w tym momencie tyle wynosi wycena WIG20. No i teraz najważniejsze pytanie. Rozmawiałem już z Radosławem Chodkowskim, analitykiem, inwestorem, autorem bloga Humanista na giełdzie. Tutaj panuje, przynajmniej w przypadku pana Radosława, przekonanie, że być może to już jest koniec tej wyprzedaży. A jak pan patrzy na nasz polski parkiet?
Ja patrzę z dwóch perspektyw, w tym sensie zakres ruchu i czas ruchu. Jeżeli chodzi o zakres ruchu, wydaje mi się, że rzeczywiście tu są spore szanse na wyczerpanie się dominacji podaży. Dodam, że na poziomie 2080-2100 punktów jest dołek z października 2018 roku i wydaje się to istotne wsparcie. Być może on będzie jakoś testowany dzisiaj, być może na piątkowej sesji, gdzie aktywność inwestorów będzie pewnie minimalna.
Ale obstawiam, że od poniedziałku, kiedy popyt wróci, czy inwestorzy wrócą, to jest szansa na obronę tego poziomu. Ale co do czasu, to raczej obstawiam, czy wydaje mi się, że w scenariuszu bazowym to koniec sierpnia może być takim lokalnym dołkiem. Koniec sierpnia, czyli rebalans, przepraszam, MSCI Emerging Market, waga polskich spółek może być zmniejszona, ale to nie jest tak na sztywno, w tym sensie, że jeżeli podaż się wyczerpie, to być może dołek osiągniemy wcześniej, a być może chwilę później. Także obstawiam koniec sierpnia, do końca sierpnia jakiś lokalny dołek i raczej później lepsze zachowanie. Z drugiej strony jest też takie coś jak cykl Kitchina, 400 miesięczny bądź 402-miesięczny i on sugeruje, że dołek będzie w okolicach od sierpnia do października, także trochę wydłuża tą perspektywę, no ale generalnie wydaje się, że to relatywnie blisko. To, co może wspierać, to niskie wyceny według ceny do wartości księgowej. Według moich wyliczeń to sesji od 2002 roku miało niższą wartość mnożnika cena do wartości księgowej, czyli 94% miało wyższą wartość, także z tego punktu widzenia no, może nie jesteśmy na totalnym ekstremum, ale na niskich poziomach i wydaje się, że w dłuższym terminie to są atrakcyjne poziomy.
W dłuższym terminie, czy w terminie, mowa tutaj o roku, 2 latach, czy jeszcze dłuższym?
To nie jest apteka, ale patrząc po skrajnej wartości tego mnożnika, to wydaje mi się, że do końca roku obstawiam, że ta wartość tego mnożnika wyższa.
Mhm. Natomiast jeżeli mowa już o giełdowych parkietach, to chciałbym również co nieco skupić się na parkiecie zza oceanu. Wall Street. Coraz głośniej mówi się w przypadku Wall Street o potencjalnej recesji. Czy tutaj ostatnie wydarzenia dalej wspierają taki pogląd?
Wydaje mi się, że patrząc po historii, że to jest rok przed wyborami prezydenckimi, to tutaj przed szansą drugiej elekcji, czy wybrałem po raz ponowny prezydenta Trumpa na stanowisko, to wydaje mi się, że prezydent jest mocno zdeterminowany, żeby wesprzeć rynki. I oczywiście wzrosty trwające od 2009 roku, czyli 10 lat to już jest długi okres, ale porównując to z poprzednimi hossami, to tempo wzrostu jest umiarkowane i tutaj interwencje czy działania banków centralnych wspierają, czy do tej pory wspierały rynki, także wydaje mi się, że o tych ryzykach dla hossy czy zagrożenie recesją kilku lat inwestorzy wspominają, póki co to się nie zmaterializowało.
Dodam, że po takim mocnym tąpnięciu, czy bardzo mocnym tąpnięciu w grudniu 2018 roku, później przyszedł bardzo mocne półrocze, pierwsze półrocze 2019 roku. Także na ten moment wydaje się, że wyceny są umiarkowane plus, czy dość, ale nie są ekstremalnie wysokie. No i wydaje mi się, że na bieżąco trzeba oceniać tutaj wydarzenia, żeby i reagować na S&P 500.
Panie Sobiesławie, powoli kończy nam się czas, więc może ostatnie pytanie w tym momencie. Czy w tym momencie Noble Securities patrzy na polską, na zagraniczne giełdy w sposób pozytywny, negatywny, czy może neutralny?
To jak patrząc na polską giełdę, to wydaje mi się, że spadek optymizmu inwestorów jest takim czynnikiem sprzyjającym zajmowaniu pozycji, a właśnie niska wartość ceny do wartości księgowej to jest taki argument, który zachęca nas do szukania ciekawych spółek, które mogą przynieść ponad przeciętną stopę zwrotu. I wydaje mi się, że ta kumulacja tych negatywnych zdarzeń sprzyja raczej zajmowaniu pozycji niż zamykaniu pozycji długich.
Panie Sobiesławie, bardzo dziękuję za ten komentarz, bardzo cenny komentarz, jeżeli chodzi o sytuację na polskiej giełdzie. Moim i Państwa gościem był Sobiesław Kozłowski, Noble Securities. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam.
I tak jak się dowiedzieliśmy, WIG20 w tym momencie poniżej progu 2100 punktów. Jeżeli sobie spojrzymy jeszcze raz na wykres naszego polskiego benchmarku, doskonale widzimy, że testujemy wczorajsze okolice, przynajmniej wczorajszych minimów. Zielona strefa w okolicy 2100-2080 punktów. Jak na razie powstrzymuje niedźwiedzie. Pytanie, na które niestety nie znamy jeszcze odpowiedzi, to czy ta zielona strefa rzeczywiście będzie bazą do chociażby spekulatywnego odbicia na wykresie WIG20. Taki scenariusz wspiera oczywiście technika, która tutaj wskazuje na dolne ograniczenie kanału spadkowego, która wskazuje również na dołki z listopada minionego roku. Natomiast obecna przecena jest no, pokaźna. Ostatni raz tak silnie spadaliśmy na początku maja, wówczas głośno było o rebalancingu indeksu MSCI Emerging Markets. Ten rebalancing ponownie się zbliża, proszę Państwa, więc być może tutaj historia zatoczy koło i tak jak wspominał Radosław Chodkowski przed południem, Czeka nas jakaś forma konsolidacji właśnie w rejonie 2100 punktów, abyśmy później mogli odbić o te przynajmniej kilkaset punktów w górę. WIG20 na stale będzie gościł w naszych programach. Uważnie monitorujemy sytuację na naszym polskim indeksie i z całą pewnością o zmianach na wykresie będziemy Państwa informować. Podobnie jak w przypadku franka szwajcarskiego, ten powyżej 4 zł. I jak przekonuje Sobiesław Kozłowski z Noble Securities, najwyraźniej nie na długo. Kciuki za to trzymają wszyscy kredytobiorcy w frankach szwajcarskich. Ostatnie wzrosty na parze CHF-PLN mocno zaszkodziły budżetom Polaków, którzy posiadają kredyty frankowe. Te kredyty, pokłosie tych kredytów, a właściwie decyzji z roku 2015 wciąż wisi nad nami. 4 zł i 13, 4 zł 13 pips, tuż powyżej psychologicznej bariery na poziomie 4 zł w tym momencie frank szwajcarski. O franku jeszcze w trakcie dzisiejszego dnia prawdopodobnie będziemy mówić. Natomiast w tym momencie chciałbym Państwu serdecznie podziękować za uwagę. Zapraszam na krótką przerwę, a po niej ponownie w naszym studiu Bogusz Kasowski z kolejnymi ciekawymi tematami.